Witamy Was wszystkich serdecznie w kolejnym naszym wydaniu programy recenzji oraz gadżety. Fajnie ten program nam się przyjmuje, bo ostatni gadżet tutaj z Pepco nam przyjął 20 wyświetleń, no ale zawsze coś jest wyświetleń. Także co?
No tak, jak zawsze coś daje.
A teraz ja patrzyłem ten Chromecast, co my nagraliśmy, po prostu to ma 150 wyświetleń, no to co zawsze coś daje. A dzisiaj przychodzimy dla Was z Game Player, taką konsolą X12 Plus. Jest to konsola taka przyciskowa, taka wbudowana. To jest taka bardziej chińska konsola, powiedzieć. No coś taki tym.
No tak, ale możecie też grać w stare gry, tak jak były kiedyś.
A teraz macie taki lepszy format. Jest to film nagrany w 4K, czyli po prostu najnowszym iPhone'em 14 Pro. I co? Sprawdzimy, jaka będzie jakość, jak się fajnie będzie to prezentować ta jakość tego filmu. Dobrze, rozpoczniemy unboxing, sprawdzimy, co ten unboxing nam przyniesie.
Zobaczymy, co tam w środku jest.
A pokaż jeszcze pudełko najpierw, co ty chcesz.
Aha, no właśnie.
Tu mamy, nie musisz pokazać ten. Ostrość niech się złapie. O, melony, jakiś a 16 giga ta karta ma. Jest tam jakiś kolor. I co tu my mamy w tym opisie? Ostrość się gubi, ale ładna jakoś jest. Tak, 7-calowy wyświetlacz, jest to w oferty, otwiera formaty JPGV, czyli format 3GP, MP4, AVI, RMVB i RM. Rozdzielczość tego wyświetlacza to 800-400 w 30 fps, czyli megabitów, z kodekiem kodowany 264. Audio format MP3, VMA, V, co tam mamy jeszcze? AMIR, AP, FL, MC i ACC.
Plus.
AACC plus. Game format NES, czyli 32-bitowy system, czyli gry możesz formatem wgrywać NES, czyli możecie różne gry wgrywać. Look, co to jest tu jeszcze? Aha, odtwarza muzyki to jest, czyli w Classic, Rock, Jazz, Pop, Normal i Supping Mix. Recording, a nagrywanie jest w dźwięku, że możesz tam rejestrator jest w formacie AAC i oraz MP4.
Sapernik.
Booting pamięci wbudowanej to jest 8 giga i 16, czyli on ma sobie 8 giga, jak na to wychodzi.
No tak.
A 16 giga wbudowanej. Karty może pomieścić do 32 giga. No, pracy to jest jego, to jest praca zalety 4 do 6 godzin. To zobaczymy.
Ale bateria 2500 mAh.
No, ten Amplifying, Planking USB 2.0 może przyjąć i ten, dobra. I co tam jeszcze, te boksy jest 28, ten, aha, bo jakie wymiary niesie. Podnieść do góry, bo to wymiary musimy jeszcze zobaczyć. Wymiary ma to na 28, 13,5 na przecinek 5,2 cm. Sprawdź, co jeszcze mamy.
Co tu dalej?
Tutaj tu mamy jakieś obrazki z gier.
Jakieś gry.
O, tutaj są, widzę, że są ustawienia, muzyka, no, to taka jest, wiesz, wideo też z iPhone'a, gry też są chyba z iPhone'a, mikrofon też jest z iPhone'a i galeria, a iPhone'owa ta galeria nie jest, bo są inne.
I tu jeszcze jest. Mikrofon. Galeria. No nie.
Dobra, sprawdzamy, co tu jeszcze mamy dalej.
Nie ma już.
Jest jeszcze, musisz zobaczyć, co tu jeszcze mamy po bokach.
No nie, pokazałem już.
Aha, tu są gry, a tam było kolory.
A to jest plus.
No plus, dobra, otwieramy zawartość.
Dobra, otwieramy.
Sprawdzimy, co ta zawartość nam tutaj przynosi.
Co my tu mamy za nie gadżety?
O, jest nawet zapakowane nawet też tutaj to urządzenie.
No. Pierw wyciągniemy to wszystko.
O, pokaż to. To na końcu wyciągnij. Pokaż, co tam zawartość jest w środku.
Tu jest to urządzenie.
Mhm. O, i co tam w pudełku mamy jeszcze? Przypomnę dla tych, że ta gra jest z Chin. To nie jest taka jak Nintendo, czy coś, tylko podróba Nintendo.
Kabel. Mamy USB oraz kabel mini.
Kabel mamy mini USB.
No.
Aha, czyli zasilić. To jest chyba z transferem ten.
Co tu mamy?
Słuchawki mamy.
Słuchawki. Słuchawki dali nawet.
No, fajnie. To przyniesie.
Dobra.
I kabel do podłogi.
I kabel, który możecie go podłączyć, jak było kiedyś do starych telewizorów.
Czyli z tej konsoli możecie zrobić jaką konsolę do telewizora.
Dobra. Macie jeszcze instrukcję chińską.
I co tam mam jeszcze? No, to wiadomo, że to z Chin jest. <laughs> Dobra, pochowaj to do pudełka, a my robimy unboxing. Sprawdzimy, co ten unboxing tutaj nam pokaże się. Dobra, to pokaż to urządzenie nasze, jak to urządzenie się sprawdzi. Ok, to już tutaj sprawdzamy te urządzenie. Co tu pokażesz, te urządzenie?
No dobra, zobaczymy, co tam znajdziemy w tym urządzeniu.
Dobra, wyciągnij urządzenie. Sprawdzimy, co to urządzenie nam pokaże. Ale ładna jakość tego iPhone'a jest, nie?
No.
Mhm. No, nawet widać, że mucha usiadła. Dobra, co? To co?
Włączamy pierwszy.
Pokaż co to... Nie włączamy, tylko sprawdzamy.
Aha, jeszcze trzeba guziki zrobić. Dobra, co my tu mamy?
Zobaczcie, co my tu mamy za guziki.
Mamy tak, power, minus,
Power. Czyli to są od ściszania, od podgłaśniania.
plus,
Tak.
Nie ruszaj kamerą.
Do mini, mini USB.
Aha, czyli mini port, czyli wejściowy port na kartę pamięci oraz włącznik, wyłącznik konsoli i czy...
Tak jak macie w komputerach zasilacza od tyłu
No, nie takie, że ten. I wejście na jack, czyli te słuchawki, co są w zestawie pod...
i na jacka. Aha, i tu mamy R-kę, a oraz tu mamy L-kę.
Czyli lewy i prawy przycisk, jak coś w graniu, czy na takim czymś.
Tak.
Dobrze, to teraz
Górny, prawy, lewy, dolny.
lewy, nie? To jest pokrętło, czyli szukasz szybciej.
Podkrętło.
I to jest wyjście z gry.
Tu
Mhm.
A, B, X, Y.
Dobrze.
Tu to jest drugie podkrętło, select i start.
Tak. Dobra, X12 Plus jest na wyświetlaczu napisane. Mhm. Weź podłóż, tak.
Dobra, włączamy power.
Włącz konsolę. O, się już włączyła. No może przyciemni światło trochę. Może tam przyciemni światło. Będzie chyba lepiej.
Dobra, o.
O, teraz chyba nie, coś tam będzie musiał coś podłożyć. Weź to od pudełka. Tutaj daj. I postaw to na to pudełeczku. Tylko to, o, tak fajnie. Nie, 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 bo będzie widać lampę.
Musimy coś wykombinować.
No, trochę tutaj trzeba poszukać, porobić. Mhm. O. Tak, żeby było dobrze widać ją, nie?
Jedzie.
Zjedzie.
No. Teraz. O dobra. Mam to.
O, ładnie. Ładnie masz teraz, no. I teraz będziesz musiał ją wtedy przesuwać. I ustawimy sobie światło. Nie, światło nie musi być. O. Dobra, jest sam raz. Dobra, musi się nacisnąć.
Mhm.
Nie, musi na byle jaki przycisk naciśnij.
Aha.
O, dobra, mamy tutaj tak wideo, muzyka, obrazki, e-box, czyli e-booki możesz na tym czytać, tak?
Dobra, co my tu mamy? No.
Czyli książki.
Dobra.
Przeglądarkę, gra, monitor, kalendarz, nagrania, ustawienia, play, wideo.
Co my tu mamy? Mamy pierw wideo, muzyka.
A to już wszystko powiedziałem.
Aha.
No.
Dobra.
A u góry widzę, że jest bateria pokazana.
No.
Oraz na dole macie nazwę jaką.
Tak, X12 Plus, konsola chińska. A i jeszcze nie powiedziałem, za ile my ją zakupiliśmy.
No tak.
Za dwie stówki.
Trzeba zawsze powiedzieć.
Za dwie stówki zakupiona na naszym polskim rynku. Sprawdzimy, co tu mamy ten. Dobra, odpalaj przeglądarka. Bo możesz otworzyć te wideo. Nie wiem, czy tam są wideo jeszcze jakieś.
A nie, to przeglądarka tu jest.
Nie musisz tam otworzyć, wciskając B.
B.
Mhm.
B tu jest.
Tak, otwieramy B. O. Tylko ten wyświetlacz już się taki.
Ja wyszłem.
No bo A wychodzisz, a B wchodzisz.
Dobra.
I tam masz takie coś jak gamę.
Gamy.
O, i tu są gry. O, gry tu są, ja widzę, że są gry. Bo ponoć na aukcji pisało, że tu full mocno gier mnóstwo.
Jakąś grę odpalimy.
Otwieranie pliku. Zacznij ponownie, tak. Tylko nie wiem, czy się... Jest. Dobra, i teraz naciśnij start.
To nie jest start.
Naciska start. I o, i coś się tam otworzyła, jakaś gra. Bo są różne tych gier jest, nie? Napika coś tu. Wyjdziemy, bo to jakieś gra nie jest ten. A zobacz, jak kiedyś był stary Mario. Czy będzie Mario? Jak będzie Mario, to ta gra przejdzie chyba do historii. Nie, musi wziąć A. I teraz jeszcze raz wejść w to w katalog. I otwórz gamę. Dobra, to zrobimy tik. Otwórz gamę.
Musicie znaleźć tego Mario.
Zobaczymy, czy jest Mario. Tu gier jest tu full. Nie tym kółkiem będzie podkręcić. Tym kółkiem jest, idzie, że to chyba szło. Nie, to tym twoim kółkiem musisz kręcić. Bo wiem, że to chyba się... Albo... Nie, bo to wychodzisz. Otwórz jeszcze raz to i tam naciśnij R. Musisz u góry naciskać R. No otwórz to, co ty tu wychodzisz z tego. I teraz tam R u góry naciskaj. Na tym rogu, na rogu.
Gdzie tu?
Na rogu. To tak, o to wyciągnij. Bo to co nam od 10 przerzuca. Jedź, jedź, jedź. No, musimy szukać na M. Ale co możecie zobaczyć, jakie to są gry, bo ja przyjeżdżam całą listę tych gier. O, i zobaczyć, jakie to będą listy gier. O, i szukamy. Mam Big.
C już jest.
Już jest, zobaczymy, czy Mario jest. Jak będzie Mario, no to jest ten. A gier tu jest mnóstwo tych gier, że szkoda gadać.
Zaraz jesteśmy koło M już.
Mhm.
Już jest H.
No. O, czekaj, no. O, jesteśmy już na ten. Mario, nie Mario, tylko Super musi znaleźć.
O, jest.
Na S.
Już jest Mario.
Nie, na S. No bo na S to było, nie na M. A to Mario, a tam było Super Mario. No tu tych gier jest trochę. <laughs> Jeszcze to tak pikasz. Przepraszamy, że macie taki obraz, ale to jest taki wyświetlacz już, że tutaj jest takie coś zrobione.
Czekaj.
O, ale tu jest Spider-Man też widziałem. Star Wars, Star Warsy. O, już jesteśmy na Super. I teraz musisz znaleźć na M. Jest Super Mario, ale to jest jakiś R Stars. Words, to jest to?
Jest.
To naciśnij B. Otwieranie gry. Zacznij ten. Otwiera się. Nie można otworzyć.
Format.
A, coś tam formatem. To naciśnij A.
Cofnij.
To inne tam Mario jest jeszcze.
To weź do góry.
Mhm.
Dobra. Sprawdzimy to.
Bo tam jest chyba trzeba jakieś posprawdzać tam gry. No, zacznij. To ty pudełko pękniesz. Jest.
Jest, mamy to.
Jest Mario. Naciśnij start. O, to jest chyba te Mario, co było kiedyś. <laughs> O, i naciśnij skacz. Czyli jest Mario.
Czego? Włącz to, pogramy sobie podczas nagrywek.
Nie, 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 nie. <laughs> Ale bateria widzę, że coś szybko spada, albo jest bateria jest rozładowana za mocno.
Graj. Grzybek.
<laughs>
Dobra.
A to się ciężko gra na tym, nie?
Nie, bo się nauczyło, nie?
No by trzeba by było zapamiętać, nie? Ale Mario, jak wchodzi Mario, to widzimy, że gra jest bardzo dobra.
Tak.
Teraz wyjdź z tego i pokaż, co tam mamy jeszcze w ustawieniach.
Nie, nie chcę wrócić do Maria.
Musisz A naciskać.
A music tam są też dużo, jest minutnik jest, minutnik jest, gra, minutnik, kalendarz, nagrania czy ustawienia play.
Dobra. Minutnik.
Otwórz ustawienia play. Nie, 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 to. Co my tu mamy? Ustawienia słów,
Oszczędzanie energii. Język polski ustawić.
język polski,
Wyjście TV.
Synchronizacja multimediów, zaawansowane, a pokaż zaawansowane, co my mamy tu, czyli okładna informacji, wybierz przycisk przycisków. Aha, to ustawiasz ten, to naciśnij A, A naciśnij. Ustawienia efektów nie ma.
Nie, zmienimy tu muzykę dźwięk.
To jest jakby stara Nokia kiedyś używałeś.
No.
I już ustawił i ten, pamięć ten.
Tu masz, u góry.
Aha, ustaw, zmień ten dźwięk, bo nie, bo wyszłeś.
Nie, jeszcze raz.
Jeszcze raz otwórz. No i teraz wyjdź. Dobra, A naciskasz.
I pokaż ten czwarty.
A ten czwarty, co mamy za dźwięk? Dobra, niech on jest. Nie ma, dobra. Dobrze. Jeszcze to było, i otwórz jeszcze raz, bo tam są informacje o urządzeniu. Teraz lampa jest za mocna. O. Dobra. Nie, musimy wziąć zaawansowany.
Jeszcze do góry. Tu.
Okładka, no.
Ustawianie efektów.
Nie, otwórz to. Nazwa jest Ucontent, wersja mikrooprogramowania jest 1.1. Wolna pamięć. Pozostałe miejsce to jeszcze 12 giga. Wolność odstępu od karty 0 odstępu. I to wszystko. Zrób A. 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 Jeszcze raz A. Powrót. Jeszcze raz zrób powrót do menu. Zobaczymy, czy tu są jeszcze jakieś wideo. Otwórz. Lista katalog. Nie ma, nie ma. Efekt katalogu. A jest coś. No, pokaż. O, jakiś jest. Dobra, wyłącz, wyłącz.
Bo będą prawa autorskie.
Dobra, czyli filmik jest.
Ej, nie to.
Filmik jest. A tam nie patrzcie, że jest porysowany ekran, to czyli, bo to jest tylko folia jest.
Dobra, muzyka zobacz, czy jest.
Muzyka powinna być. Wszystkie piosenki. O, sialala. No, włącz. Tylko troszeczkę.
To w tle będzie?
Otwórz. I teraz, no. Jeszcze raz A, B i A. Dobra, to wszystko się zgadza. Obrazki, jeszcze, jak otwarzają się obrazki właśnie.
Ale obrazki my widzieliśmy podczas filmu.
Lista katalogu. O, ładny tu jest ten. Jakbyś z komputera, jakbyś, albo na DVD jakiś sprawdzał.
<laughs>
O, są. Kiwi.
Nie, kiwi, tak, nie cytryny.
O, zdjęcia są, można oglądać. No bo widzimy, że fajne urządzenie może być takie coś, nie? Bo tu już trochę się tych ładuje. A naciskasz, A, bo to są układy, co zmieniasz, dobra.
Dobra.
A jakieś autobułki są? Otwórz autobułki.
Jedź na dół. O, jedź.
Nie, bo ty jedziesz, ty masz wciśnięte.
Aha, tu.
Co ty tam nacisnął?
Nie, ja nic nie nacisnąłem.
No. I teraz tu. I tak, o, jest coś. A TXT można odczytać. Czyli można sobie teksty czytać, dobra. To nie jest polskie, bo to nie wiadomo. Dobra, wracamy. Co tu jeszcze możemy zobaczyć?
Gry już mieliśmy.
Gra, monitnik. Naciśnij monitnik.
Minutnik.
A, czyli możesz czas łączyć.
Dobra.
Kalendarz. O, kalendarz też jest dobry, nie jest tak.
Ale fajna data.
No to ładna data jest. To nie jest ustawione w nim.
Dobra.
Nagrania.
Nagrania. Chociaż będzie mikrofon dobry z tego. No podczas nagrywek.
No. Dobra, otwórz mikrofon. Zobacz, jak działa. A jest, kaseta. Dobra. I ustawienia.
No i ustawienia mieliśmy.
To, co my wszystko widzieliśmy, to wszystko jest. Jak możemy powiedzieć o tym, to za chwilę dla Was przejdziemy do podsumowania tej konsoli. To co, kochani, co możemy o tym urządzeniu samym naszym powiedzieć? Jest to taka konsola, że możecie w gry retro grać, czyli wam sprawdzić, czyli oglądać filmy, muzyki na tym słuchać, bo są dołączone słuchawki. Co tu jeszcze mamy? Jakieś STRs, nie ma co tu chodzi, ale USB, czyli możecie tą konsolę do komputera podłączyć, nagrywać pliki.
Ale mam pytanie. Czy ja mogę podłączyć do tego USB?
USB nie podłączymy, bo to jest takie pokazane, że pod komputer można podłączyć i pod komputera można nagrywać pliki. Tak, 7-calowy wyświetlacz, fajny jest duży, to fajnie duży, to sprawia nam, że możemy dużo tutaj sprawdzić, zagrać, oglądać.
No i co, takie bardziej multimedialne urządzenie z grani gry można sobie wgrywać poprzez komputer, ściągać to z internetu, wgrać i odtwarzać, to jak gry kiedyś były. Ja testowałem Harry'ego Pottera, Lego wchodziło Harry'ego Pottera. Także co mi powiem, to powiem. Ja wam dziękuję za oglądanie tego materiału. Jak wam się podobało, zostawiam wam opinię w komentarzu. Dajcie informację czy coś. Możecie to w komentarzu nam powiedzieć. Także co, kochani, ja wam dziękuję. Odwiedźcie wpis, zobaczcie na stronie, bo dodajemy wpisy o tym urządzeniu czy jakimś tym. Także co, kochani, dziękuję za uwagę. To był dla was tu GraNik. I co? Wpadnijcie na social mediach, zobaczcie co tego, co tego. Także dziękuję za uwagę jeszcze raz i do zobaczenia. To był dla...
I oraz Grassi.
Do zobaczenia. Cześć. Z tym drugim dzisiaj drugim materiałem. Pa, pa.